Rozdział drugi. Wnętrzności piekła. Głęboko pod ziemią, w czeluściach piekła wrzała nieustająca, nienasycona furia. Płomienie ryczały jak żywe bestie. Ich języki ognia lizały poszarpaną, poczerniałą skałę, rzucając dzikie, migoczące cienie, które tańczyły jak udręczone dusze. Sama ziemia pulsowała żarem, popękana i stopiona, sącząca się rzekami płynnego ognia, który wyżłobił ścieżkę przez otchłań. Powietrze było gęste od gryzącego smrodu siarki i od pełnych udręki zawodzeń. Smutek wydawał się wpleciony w samą strukturę piekielnej przestrzeni. Ciemność majaczyła między płomieniami, nie brak światła, ale pochłaniająca, dusząca pustka, naciskająca na potępionych jak niewidzialna ręka. Było to miejsce niekończących się mąk, gdzie czas stracił znaczenie, a rozpacz czepiała się powietrza, jak dusząca mgła, owijając się wokół wszystkich i wszystkiego. Lucyfer, górująca i groźna postać, chodził tam i z powrotem, a jego ruchy były niespokojne. Nagle odrzucił głowę do tyłu i wydał z siebie rozdzierający ryk, którego głos rozbrzmiał w otchłani. Rozłożył dłoń, spojrzał na nią, a przed oczami pojawił się obraz śmiejącej się Anny i jej sąsiadki. Zobaczył Annę kładącą dłoń na ciężarnym brzuchu. Jej radość była niewątpliwa. Lucyfer zacisnął dłoń w pięść, a z jego gardła wydobył się gardłowy jęk, którego wściekłość była wręcz namacalna. Tymczasem w swoim skromnym domu Anna siedziała przy oknie, a jej palce zręcznie szyły delikatny dziecięcy ubranko. Złote popołudniowe światło wlewało się przez drewniane okiennice, rzucając ciepłe słoneczne wzory na glinianą podłogę. Delikatny wietrzyk poruszał tkaniną na kolanach kobiety, niosąc słaby zapach rozmarynu i świeżo upieczonego chleba. Cichy szum wiejskiego życia napływał z zewnątrz. Odległe głosy, sporadyczne beczenie kozy, ale w tych murach wszystko było spokojne. Sanktuarium cichego oddania. Nagle bez ostrzeżenia powietrze się zmieniło. Ciepło odpłynęło z pokoju, zastąpione nienaturalnym chłodem, który szczypał w skórę. Łagodne światło przygasło, jakby samo słońce się cofnęło. Ciężar osiadł na piersi Anny, wielki i duszący. Migocząca lampa oliwna zadrżała, jej płomień skurczył się, gdy ciemność, gęstsza niż cień, zebrała się w najdalszym kącie. I nagle był tam.
Lucyfer wyłonił się z cieni. Jego obecność wypaczyła przestrzeń wokół niego, postać straszliwej urody i paraliżującego przerażenia. Jego oczy, niczym tlące się węgle, wwiercały się w Annę i chociaż jego twarz była wyrzeźbiona z doskonałością anioła, była naznaczona czymś głębszym, starożytną wściekłością, smutkiem wykrzywionym w coś okrutnego. Samo powietrze wokół niego pulsowało niewidzialną siłą, naciskając na kobietę, grożąc zagląda tego spokoju, który chwilę wcześniej wypełniał pokój. Igła Anny wyślizgnęła się z jej palców, zapomniana, gdy wpatrywała się w twarz samej ciemności. Jego wygląd był bardziej ludzki niż zwierzęcy, choć jego obecność nie była mniej przerażająca niż pojawienie się dzikiej bestii. Zaczął ją łajać, a jego głos ociekał złośliwością.
Spójrz na siebie, taka stara, zwiędła kobieta w ciąży. A Joachim jest jeszcze starszy od ciebie. To nie jego, prawda? Cudzołożnico. To mi się podoba. Ty, która modlisz się do Boga z taką pobożnością, nosisz grzech w swoim brzuchu.
Anna padła na kolana, płacząc, instynktownie zakrywając brzuch dłońmi, by chronić nienarodzone dziecko. Zanim Lucyfer zdążył wypowiedzieć choćby jedno słowo, nagły blask przebił przytłaczający mrok. W jednej chwili do chaty zstąpiły dwie niebiańskie istoty, a ich obecność rozświetliła pokój blaskiem, który przeczył samej ciemności, sączącej się z postaci upadłego anioła. Jeden z przybyłych spadł z zapierającą dech w piersiach szybkością. Jego ogromne skrzydła rozwinęły się jak tarcza czystego światła, otaczając Annę barierą boskiej ochrony. Powietrze wokół niej, przed chwilą gęste od strachu, teraz brzęczało nieziemskim ciepłem, kojącą siłą, która odepchnęła duszący uścisk zła. Drugi anioł stał prosto, górując nad Lucyferem postacią, która emanowała niezachwianym autorytetem. Jego oczy płonęły ogniem samego nieba, jego szaty błyszczały jak stopione złoto. Bez wahania przemówił władczo, a każde słowo dudniło mocą wszechmogącego.
Nie wejdziesz więcej do tego domu.
Oświadczył anioł, a jego głos wstrząsnął samym powietrzem.
Czy nie widzisz? Anny strzeżemy my, słudzy Pana. Odejdź, bo nie masz prawa tu być.
Same ściany domu zdawały się wibrować pod ciężarem tego oświadczenia. Ciemność cofnęła się, sycząc jak zraniony wąż, a niegdyś imponująca postać Lucyfera zachwiała się, gdy jego furia spotkała się z niewzruszoną siłą. Oczy Lucyfera zwęziły się, a jego głos był przesiąknięty jadem.
Dlaczego on strzeże tej nieszczęsnej kobiety, która nosi w sobie nieślubne dziecko, poniża się dla wierzących?
Głos anioła był stanowczy.
Odejdź i wiedz, że Anna nigdy nie jest sama.
Lucyfer zaczął znikać, rozpływać się w ciężkim powietrzu, ale jego głos pozostał, mrożące krew w żyłach echo.
Ja cię obserwuję, zawsze obserwuję. Gdy zniknął, jego głos wypełnił ciemne otchłanie piekieł. Dlaczego takie rzeczy mnie tak niepokoją? Zakończę jej życie, jeśli będzie trzeba. Cokolwiek będzie potrzebne, aby powrócić do stanu spokoju.